Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Właśnie dokonałam zamówienia czegoś, co będziemy jutro jeść i nagrywam już wstęp do tego odcinka, bo jestem trochę podekscytowana. Witajcie w dawno niewidzianym odcinku degustacyjnym z cyklu Ja jem, a wy patrzycie. Będziemy dzisiaj jeść potrawy, które jeszcze nigdy nie pojawiły się na tym kanale i prawdopodobnie nigdy więcej się nie pojawią. Coś bardzo nietypowego, trudnego do znalezienia w Korei Południowej i w ogóle na świecie. Będziemy jeść potrawy kuchni północno-koreańskiej. Kilka miesięcy temu znalazłam taką restaurację, która nazywa się Tongil Matjip. Tongil to po koreańsku zjednoczenie, Matjip to skrót od słów mashinneun jip, czyli pyszny dom. Można tą nazwę przetłumaczyć jako, nie wiem, dom smaku zjednoczenia albo po prostu restauracja zjednoczenia. I to jest nietypowa restauracja, bo serwują oni potrawy kuchni północno-koreańskiej. W Korei Południowej znajdziemy kilka takich północno-koreańskich restauracji. Jedno północno-koreańskie danie, czyli Pyongyang Naengmyeon, makaron na zimno w stylu pjongjańskim, wpisał się w południowo-koreańskie menu, możemy go nawet znaleźć w supermarketach, jest dostępny praktycznie wszędzie. Ale restauracja, do której my jutro pojedziemy odebrać zamówienie, to jest restauracja, która serwuje dość nietypowe dania. We wszystkich innych restauracjach, przynajmniej w większości, one znajdują się w Seulu albo w okolicach strefy zdemilitaryzowanej. Tam są restauracje, które w większości serwują potrawy północno-koreańskie, ale nie takie, które jedzą zwykli Koreańczycy z północy, tylko jakieś takie potrawy, nie wiem, na przykład mięsne, jakieś takie bardzo odświętne potrawy, jakieś takie no szałowe, takie, które można przypuszczać, że je w Korei Północnej tylko elita. Ta restauracja, w której złożyłam zamówienie, serwuje potrawy takie normalne. Będziemy jeść jakieś sztuczne mięso, jest napisane sztuczne mięso, mięso fasolowe. Będziemy jeść jakieś faszerowane tofu, będziemy jeść jakieś coś w stylu pierogów. No, to będą takie normalne potrawy, więc jestem bardzo podekscytowana. Co więcej, tą restaurację założyła pani, która jest z Korei Północnej i ona tam tą restaurację prowadzi. Ja ją znalazłam parę miesięcy temu i dzwoniłam tam, żeby się zapytać, czy mogę w środku nagrać odcinek i w ogóle. Tak się złożyło, że wtedy ta pani miała jakąś operację i restauracja wtedy nie pracowała. Teraz się dowiedziałam, że ta restauracja już jest znowu otwarta, więc złożyłam zamówienie i jutro odbierzemy te potrawy. Na pewno fajniej by było, jakbym nagrywała w środku, jakbym coś mogła panią zagadać, ale pytałam ją, czy jest taka możliwość i powiedziała mi, że nie ma takiej możliwości, bo ona teraz prowadzi tą restaurację w taki sposób, że po prostu przyjmuje zamówienia i rozsyła je po całej Korei paczką, taką szybką paczką, która dochodzi na drugi dzień. Albo można je sobie odebrać osobiście, ale nie można zjeść na miejscu, nie da się tam w środku nic nagrać. Kiedyś podobno ta restauracja działała normalnie, potem dało się w środku jeść tylko w weekendy.
a teraz tylko na zamówienia. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale czytałam na kilku blogach, które opisywały wizytę w tej restauracji, że można tam było spotkać wiele osób, które były właśnie uciekinierami z Korei Północnej, mieszkającymi już tutaj. Było też na jakimś blogu napisane, że często policja odwiedzała tą restaurację w celu sprawdzenia, co się tam dzieje, kto tam jest i tak dalej. Może dlatego właśnie ta restauracja teraz działa tylko na wysyłki i na odbiór osobisty paczek. Nie wiem, nie będziemy tutaj gdybać i robić teorii spiskowych. Podobno jednak paczki rozsyła pani po całej Korei i bardzo dużą część klientów stanowią właśnie osoby z Korei Północnej. Podobno te smaki nie do końca pasują Koreańczykom z południa, ale czytałam też dużo opinii w internecie, wszyscy pisali, że smaczne, że dobre. No więc zobaczymy sami. Bardzo jestem ciekawa, co to będzie za jedzenie, jak to będzie wyglądać i tak. To tyle. Już nie mogę się doczekać jutra. Widzimy się w aucie, albo na miejscu, albo już w ogóle przy stole z jedzeniem. Zobaczymy, co mi się tam uda nagrać. Mam tam jakieś 40 minut jazdy i zobaczymy, czy nam tu znajdzie tą restaurację. Nie znajduję tej restauracji, mój GPS to chyba kiepski znak. Nie znalazłam restauracji po nazwie, znalazłam po adresie. Będę jechać 39 minut, tam oczywiście pokażę Wam, co zamówiłam i będziemy tego próbować wszystkiego. Dojechałam, ciężko było. Stanęłam gdzieś w ogóle nie wiem gdzie. Nie poprowadziła mnie ta nawigacja pod tą restaurację, nie było szyldu. Stanęłam pod jakimś biurem, jak mi odholują samochód, to będziemy jeść na chodniku. Znaczy i tak planowałam jeść w domu. Dobra, szukamy restauracji. Tu jest. Mogłam sobie tutaj zaparkować. No nic, idziemy. 안녕하세요.
주문하셨죠?
네네네.
네네네네. 잠깐만요.
네네, 천천히 하세요.
들어와가지고 강정 6kg까지 포장해 주시면 됩니다.
잠깐만요.
어서 오세요.
잠깐만.
주문하셨어요? 네. 아까 두 번 하나 포장. 아, 네.
깜짝이야.
왜요?
<laughs>
왜 한국말 해요? 아, 갑자기
<laughs>
자, 자기가 이거 포장해드리고, 네, 이거 결제했어요.
이거 결제한 거? 뭐
콩고기 밥은 양념 앞뒤 듬뿍 바르고 드세요.
네네.
네.
55,000원 결제한 거?
이거 필요하십니다.
네네, 입금했어요, 어제.
또 하세요.
<laughs> 폴란드에서.
어디서 오신 거예요?
폴란드.
네네, 폴란드.
폴란드 안 가봐서 미안합니다.
아, 아니에요.
요거 감자떡, 양배추.
네네, 저기 안에 뭐가 들어가 있어요? 양배추? 네네.
양배추 맛있어요. 이거 콩고기밥.
네. 네네.
요거 양념을요 앞뒤로 다.
양념. 네.
얘는 두부밥.
네.
밥에다가만 조금.
조금 양념? 네, 알겠습니다.
조금. 이거는
오, 감사합니다. 이거 뭐예요?
북한식으로 만든 과자 사탕.
네. 오, 감사합니다.
자, 챙기세요. 네.
네.
그러면 다 됐습니다.
네.
Idziemy teraz szybko do auta, żeby mi mandatu nie wlepili w aucie i potem wam wszystko powiem. Coś tam się chyba nagrało. Pani i pan byli bardzo mili, ale byli też bardzo zajęci. Co chwila przyjmowali jakieś zamówienia przez słuchawkę. Dostałam ciasteczka i cukierki. Auto stoi. Dotarłam do domu z moimi reklamówkami ze smakiem północy. Tam było napisane na tej restauracji Ibuk Msikchom. Ibuk to po prostu określenie, że północ, północy. I mówiąc tak, wiadomo, że chodzi o Koreę Północną. I pani była bardzo miła, pan też był bardzo miły. Wydaje mi się, że tylko pani jest z północy. Miała lekki akcent, ale taki bardzo leciusieńki. Jak zamawiałam te rzeczy, które tutaj mam, zaraz Wam pokażę, co mam, to zamawiałam je SMS-em i napisałam, co tam chcę i widziałam też, że sprzedają coś takiego. Czyli przekąski, smażone przekąski z makaronu kukurydzianego. I napisałam jej, że chcę oksusu mion snack. Snack to przekąska, ale to taki jest koreański, angielski, prawda? I ona mi odpisała, co to jest snack. Pomyślałam sobie wtedy, o, może pani nie wie, bo na północy nie używają takich angielskich wyrażeń, ale w sumie to po prostu mogła nie skojarzyć, bo koreańska nazwa tego jest jakaś inna. Ja po prostu nie wiedziałam, co mam napisać, a szybko pisałam tego SMS-a i napisałam tak snack. No nieważne, urzekła Was moja historia. Przechodzimy do jedzenia. Te przekąski będziemy próbować na końcu. Oprócz tych przekąsek dostałam jeszcze w gratisie jakieś ciasteczka północno-koreańskie. Wyglądają jak jakieś pierniczki. I cukierki tu są dwa. Karmelki takie, też będziemy próbować. I pokażę Wam, co tutaj mam, bo tu są takie fajniejsze rzeczy. Są takie bardziej obiadowe dania, powiedzmy. Gdzieś w opisie tej restauracji na mapce, bo nie wyszukała mi się na mapie w nawigacji, ale to nie dlatego, że to jest jakaś ukryta restauracja, że tylko, nie wiem, kto ma wyjeść, ten wie. To nie jest tak, po prostu nawigacja w samochodach <laughs> Hyundai'a, ta firmowa, jest beznadziejna i nie wyszukuje połowy rzeczy i myli trasy co chwilę i w ogóle nie polecam. Ale na mapce na Naver normalnie jest i tam jest napisane, że e-book street food, czyli no street food z Korei Północnej. Po prostu chcieli tam dać do zrozumienia, że takie normalne jedzenie normalnych ludzi. I to, co tutaj mam jako pierwsze, to jest dububap. I wygląda to trochę jak te kieszonki, które robię dzieciom na śniadanie, yubu chobab, czyli tak naprawdę japońskie danie. Ale to wygląda tak z daleka. Z bliska widać, już Wam pokażę to zbliżenie, chciałam profesjonalnie podejść do tego odcinka. Z bliska widać, że to jest smażone tofu, takie trójkąty z usmażonego tofu, potem po tym smażeniu to jest przekrajane i nadziewane ryżem. I pan powiedział, że mam sobie to delikatnie posmarować sosem. Mam tutaj gdzieś sos, ale pokażę Wam jeszcze, co mam w tych pojemniczkach.
Mam dwa sosy. Jeden jest do tego dububap, a drugi jest do bardzo ciekawego punktu w menu. To nie ten, a ten też ciekawy. Ten ciekawy punkt w menu to jest kongogi bap. Kong to jest fasola, ale ogólnie chodzi o soję. Gogi to znaczy mięso, a bap no to ryż. Inne nazwy tego dania to injogogi, czyli sztuczne mięso. To jest jakaś taka sojowa skórka. Przypomina trochę te takie chińskie takie gąbeczki <laughs> sojowe, które się daje na przykład do hotpota. Tak to wygląda i pani zaznaczyła, że mam to dokładnie posmarować sosem, dopiero wsuwać. Słyszałam, że jest ostre z tym sosem, ale będziemy jeść tak, jak pani mówiła. I kolejna ciekawostka to gamja dok. Dok to po koreańsku ciasto ryżowe. Gamja no to ziemniaki. Powinno mieć chyba słony smak. Pytałam się, co jest w środku. Pan powiedział, że kapusta. A lubię kapustę. Więc próbujemy wszystkiego. Nie wiem, od czego zacząć. Najbardziej mi się w sumie podobają te pierogi, no bo to wygląda jak pierogi, patrzcie. No jak polski pieróg, tylko że... Jak polski pieróg, tylko że czarny. No i niby w cieście są ziemniaki, to może dlatego takie ciemne. Jak się robi kluski szare i one, te ziemniaki tak ciemnieją, chociaż to bardzo ciemne jest. Próbujemy. Ostre. Mam tu wodę. Taki bigos w środku trochę. Smakuje jak pierogi z kimchi. Ale to jest z kapusty zwykłej, no taki pikantny bigos i nie mogę powiedzieć, że było niedobre. Dobre, ale pikantne trochę, ale dobre. Nie ma w tym mięsa żadnego oczywiście. Jest sama ta kapusta pikantnie przyprawiona. Pewnie by było lepsze, jakby było trochę cieplejsze. Jechałam tutaj tylko 30 minut. Trochę przestygło, ale i tak jest okej. Przejdziemy do dubu bap, czyli tego ryżu w tofu. Czytałam opinię na blogach, bo jest dużo wpisów na blogach o tej restauracji, na koreańskich blogach i pisali ludzie, że to nie ma prawa nie smakować, że jest dobre bardzo. Zobaczymy. Wygląda całkiem fajnie. Najpierw spróbuję bez sosu, a potem sobie dam troszeczkę sosu. Pierogi były lepsze, ale może to kwestia tego sosu. Sos jest taki gęsty i podobno się dobrze też nadaje do makaronu. Pan kazał tak trochę posmarować. Próbujemy z sosem. Z sosem dużo lepsze, to jest fajne. Ale pierogi i tak były lepsze i przejdziemy do tego sztucznego mięsa. Takie to jest duże. Zobaczymy, jaką to ma w ogóle strukturę. Warto w tym odcinku wspomnieć też o tym, co się dzieje teraz między Koreą Północną a Południową. Jakoś 2 tygodnie temu odbyło się, niecałe 2 tygodnie temu odbyło się APEC, czyli Asia Pacific Cooperation Asia Pacific Economic Cooperation. Kongres Państw Azji i Pacyfiku i cała Korea tym bardzo żyła. To odbywało się w ogóle w Korei. Były takie głosy i one były bardzo, no we wszystkich newsach o tym mówili. Wszyscy się zastanawiali, czy tak będzie, bo były takie głosy, że podczas tego APEC nastąpi spotkanie Trumpa z przywódcą Korei Północnej. Część Koreańczyków była pewna, że do tego dojdzie, podobno były rozmowy na ten temat całkiem poważne, ale ta propozycja została odrzucona właśnie przez Koreę Północną. Jeżeli doszłoby do takiego spotkania, to na pewno nie oznaczałoby to jakichś nagłych zmian, ale coś by się tam ruszyło między tymi Koreami prawdopodobnie. Nie doszło do tego spotkania, ale są w Korei głosy, że dojdzie wkrótce. No, tak czy inaczej, można zauważyć jakieś takie delikatne rozluźnienie relacji. Na przykład parę dni temu czytałam newsa, że alkohol z Korei Północnej będzie sprzedawany legalnie w Korei Południowej, będzie dystrybuowany w jakichś tam konkretnych punktach, jakieś tam rodzaje alkoholu. Nie będzie o tym filmiku, bo może by mi YouTube zablokował konto za promocję picia, ale no nie wiem, czy sobie nie kupię i nie spróbuję z ciekawości. Próbujemy tego sztucznego mięsa. Nasmarowałam tym sosem. Nie wiem, czy nie będziemy musieli po tym próbowaniu zakończyć tego odcinka. Zobaczymy. Nie przypomina to mięsa. Nie jest też jakieś bardzo ostre. Ten sos jest bardzo dobry, ma coś morskiego w smaku takiego. A jednak jest bardzo ostry. Spróbujemy bez sosu. Bez sosu w ogóle nie ma smaku. Z sosem jest za ostre, ale wciągające takie. A, piecze mnie język. Pieką mnie całe usta. Bardzo fajny sos. Oh. Chyba trzeba zakończyć nadawanie tego programu. Ale ostre to było. Jak będziecie w Korei Północnej, to raczej jedzcie te pierogi. Przechodzimy do przekąsek. Przechodzimy do przekąski z makaronu kukurydzianego. Chociaż nie do końca jestem pewna, czy jeszcze jestem w stanie poczuć jakiś smak. O, to jest chyba słodkie. Tak to wygląda. Chyba będą efekty dźwiękowe, bo wydaje mi się, że będzie chrupiące. Nie jest chrupiące. Smakuje jak takie przekąski z Korei Południowej, tylko one są z ryżu. Bardzo się klei do zębów. Mam też katar po tym sztucznym mięsie. Nie jest to łatwy odcinek. <laughs> To są ciasteczka, wyglądają jak takie pierniczki. Takim, wiecie, takim lukrze twardym. Pachną jak mąka. Próbujemy. Północno-koreańskie ciasteczka.
Dobra. Takie po prostu kruche ciasteczka, trochę jak takie czerstwe biszkopciki. Nie są złe. Trochę mi pomagają zapomnieć o ostrości tego fasolowego mięsa. Teraz cuksy, cukierki. Mamy tutaj dwa bardzo klejące, nie do końca ładnie wyglądające cukierki. Tak wyglądają. Dziabam. Cukierek smakował jak taki po prostu karmelek. Nie powtórzyłabym tego. Nic tam chyba poza cukrem nie było. Taki trochę przypalony cukier. Wydaje się całkiem prawdopodobne, że jeżeli w Korei Północnej jedzą cukierki, to właśnie takie. Najlepsze z tego wszystkiego dzisiaj były te pierogi. Nazwiemy je roboczo czarnymi pierogami. Całkiem dobre. Pierogi ziemniaków. Ciekawe, jakby to zrobić. Są takie pierogi z ciastem ze skrobi ziemniaczanej. One są zwykle w Korei Południowej. Przeźroczystej. No i one są chińskie. Bardzo ciekawe doświadczenie to było. Bardzo fajne nadzienie, jak taki ostry bigos. Dobra, potem Wiola zjesz. Oczywiście nie wiem, czy naprawdę tak się je w Korei Północnej. Nie wiem, czy kiedyś się dowiem, ale biorąc pod uwagę, że pani ma tyle zamówień wysyłkowych i że tak cały czas przyjmowała tam zamówienia, bo jak tam byłam, to ona cały czas dostawała telefony. Przychodzili ludzie przede mną i za mną odbierać zamówienia, więc no może to jest rzeczywiście autentyczny smak. To było bardzo ciekawe i bardzo ostre. Ten sos to bym sama chętnie zrobiła. Coś w nim jest takiego uzależniającego, że bardzo cierpiałam, jak zjadłam te dwa kawałki, ale jeszcze bym zjadła. I chyba sobie dodam resztę tego sosu do jakiegoś makaronu. No będzie dobre. To było ciekawe i wydaje mi się, że prosto można by to było odtworzyć w domu. Może kiedyś zrobimy taki przepis na kieszonki z tofu. Pani tam miała jeszcze jakieś rzeczy do sprzedaży, na przykład sprzedawała tylko te skórki tego <laughs> mięsa, te bez ryżu, można sobie było zamówić na kilogramy. Można było sobie też zamówić ten sos. Po prostu 1 kilogram na przykład. No i to też było na kilogramy, chociaż nie wiem, co zrobię teraz z kilogramem tych makaronowych <laughs> przekąsek. Będę jeść, bo to aż nie wypada, żeby w takim kontekście to jedzenie się zmarnowało. Więc tak, dziękuję za uwagę. To był dość nietypowy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dla mnie to było bardzo, bardzo ciekawe. Myślę, że kiedyś pójdziemy też do jakiejś takiej innej restauracji serwującej te takie luksusowe dania z Korei Północnej, ale te dzisiejsze dania to było coś, czego rzeczywiście naprawdę bardzo chciałam spróbować. Więc tak, dziękuję za uwagę. Subskrybujcie ten kanał, klikajcie łapki w górę, jak się da, to podbijajcie. Nie wiem, czy się da, u mnie się dalej nie da. I mówię Wam pa, pa! A teraz sobie dziabnę czarnego pieroga.